Szaleństwa w koronach drzew? Dlaczego nie? Wielkie otwarcie Parku Linowego w Pustkowie Osiedlu już w tę sobotę o godzinie czternastej. Gminny Ośrodek Sportu i Rekreacji Gminy Dębica zaprasza na dwie trasy o różnym stopniu trudności: dziecięca zielona oraz standard niebieska. W ten weekend wejście bezpłatne.
Serdecznie zapraszamy wszystkich chętnych na oficjalne otwarcie Parku Linowego tutaj w Pustkowie Osiedlu pierwszego sierpnia od godziny czternastej do godziny dziewiętnastej i również w niedzielę od godziny czternastej do dziewiętnastej wstęp dla wszystkich uczestników bezpłatnych. W dniu otwarcia dla wszystkich uczestników przewidziane jest trzy trasy. Jedna trasa szkoleniowa, gdzie instruktorzy, ratownicy Parku Linowego będą przeszkalali wszystkich uczestników, którzy później wybiorą sobie, którą trasę będą chcieli pokonać. Jest dwie trasy, trasa dziecięca oraz trasa standard. Obie trasy składają się z siedemnastu przeszkód każda. Również w dniu otwarcia każdy uczestnik będzie mógł skorzystać z dmuchanych zjeżdżalni. Przewidziany jest konkurs plastyczny dotyczący parku linowego oraz na zakończenie każdy uczestnik otrzyma słodycz oraz certyfikat przejścia trasy linowej, który później na zakończenie weźmie udział w losowaniu darmowych karnetów i na basen, i na park linowy.
Na wielkie otwarcie Parku Linowego w Pustkowie Osiedlu zapraszają Gminny Ośrodek Sportu i Rekreacji Gminy Dębica, Centrum Kultury i Bibliotek oraz Zespół Szkół z Oddziałami Integracyjnymi w Pustkowie Osiedlu. Park będzie czynny od wtorku do niedzieli w godzinach czternasta trzydzieści dziewiętnasta.